Are you often tired and weary?
Często bywasz zmęczony?
Would you also like to stay fit and healthy into your old age?
Chcesz być zdrowy i sprawny nawet w podeszłym wieku?
Want to lose those extra pounds and that unattractive figure?
Zrzucić zbędne kilogramy?
Say goodbye to all those unhealthy processed juices from the supermarket and enjoy fresh and healthful juice with Mr.
Pożegnaj przetworzone soki z supermarketu i rozkoszuj się świeżymi od Mr. Juice'a. Mr.
Juice.
Juice od TV Okazje to ośrodek zdrowia, do którego będziesz zaglądał każdego dnia.
Mr. Juice, the premium juicer, the essential health center that you'll use every day. But let's go to our fitness center to hear more from the charming Andrea Kunesh and Horst Fuchs.
Przejdźmy teraz do Centrum Fitness. Tam dowiemy się więcej od Andrei Kunesh i Horsta Fuchsa.
Really thirsty.
Chce mi się pić.
Something to drink. Come on, I'll show you something.
Chodź, coś ci pokażę.
There. Boy, that was a hard workout.
To był ciężki trening.
But now I really need something healthy.
Mam ochotę na coś zdrowego.
Then take me.
Weź mnie. Ja zawsze jestem zdrowy.
I'm always healthy. But kidding aside, folks, I also need something to drink.
Ale żarty na bok. Jak kiedyś robiono zdrowe soki?
But how did people used to make health food drinks?
Nie wiem.
No idea? Okay, look, with these kinds of machines, for instance, right?
Za pomocą takich maszyn.
Incredibly heavy.
Niewiarygodnie ciężka.
Oh, jeez.
Ciężka, skomplikowana, ogromna i trudna do umycia.
Incredibly heavy, complicated to use, inconveniently large, and a real mess to clean. And to take it apart and put it back together, you almost need an engineering degree.
Żeby ją rozłożyć i złożyć, trzeba mieć dyplom inżyniera.
No, as of today, there's Mr.
Ale dziś mamy Mr.
Juice.
Juice'a.
Mr.
Kogo?
Juice, I said, right?
Mr. Juice'a.
None of us are getting any younger, and for that I have Mr.
Nikt z nas nie młodnieje, dlatego mam Mr.
Juice. It's that simple.
Juice'a. To takie proste. Co on potrafi?
It makes you fit and healthy, and it can help you stay fit and healthy.
Sprawi, że będziesz zdrowa i sprawna i że taką pozostaniesz.
Now I'm really getting curious. So you're getting curious.
Zaciekawiłeś mnie. Naprawdę?
Look now, you should eat an apple every day.
Jedno jabłko dziennie trzyma lekarza z dala ode mnie.
An apple a day keeps the doctor away. But folks, it's important that you don't peel it, because directly under the peel you find the most vitamins.
Ale nie obrane. Pod skórką jest najwięcej witamin.
Try this once.
Spróbuj tego.
This is really healthy.
Samo zdrowie.
Yeah?
I co?
You said it, and I'll tell you also.
Fantastyczny. Taki gęsty i soczysty, zupełnie inny od tych w kartonach.
Totally different from those packaged juices. But not just fruit, also vegetables or herbal juice, or for instance, hard things like carrots, thanks to the electronically regulated mechanism.
Nie tylko sok owocowy, także warzywny, ziołowy lub z twardych jarzyn, na przykład z marchwi, bo Mr. Juice ma elektronicznie regulowany mechanizm.
Mr. Juice has always the optimal juicing power. That way, the juice stays cold every time and all the essential vitamins and nutrients are retained.
Optymalna siła wyciskania sprawia, że sok jest zawsze zimny, co pozwala zachować witaminy i substancje odżywcze.